Liczba 25 do minus drugiej podzielone albo kreska ułamkowa ułamek 125 do minus czwartej jest równa 25, a tu jest 125. Postaramy się zapisać te dwie liczby jako potęgi piątki, tej samej liczby, żebyśmy mogli skrócić czy policzyć, w której to będzie potędze. No więc 25 to jest 5 razy 5, czyli 5 do drugiej. 125 to jest 5 razy 5 razy 5, czyli 5 do trzeciej potęgi. I teraz mamy jeszcze to 5 do drugiej, czyli 25, podnieść jeszcze do potęgi minus drugiej. A tu to 125, czyli 5 do trzeciej, jeszcze podnieść do potęgi minus czwartej. Więc oczywiście tutaj wymagają od nas znajomości wzorów. Te wzory masz w tablicach, ale dobrze jest je tak zapamiętać, bo nie wiadomo potem, co tam w tych tablicach jest. Trzeba oczywiście sprawdzić, czy na pewno ten wzór dobrze pamiętasz, ale zobacz, tam jest taki wzór. A do potęgi m i to jeszcze do potęgi n, czyli taka potęga potęgi. Trzeba pomnożyć te wykładniki. To jest tyle samo, co a do m razy n. Ten wzór zastosujemy tutaj. Potęga potęgi 2, jeszcze minus 2, czyli zamiast 5 do 2 i to wszystko do minus 2, będziemy mieli 5 do potęgi 2 razy minus 2. I tak samo tutaj. Czyli zapisuję zamiast potęgi potęgi iloczyn, mnożenie. Zamiast 5 do 3 do minus czwartej, 5 do potęgi 3 razy minus 4. 2 razy minus 2 to jest minus 4, 3 razy minus 4 minus 12 i znowu wzór. Mam tutaj 5 i tutaj mam 5. Skorzystamy z wzoru, który mówi, że jeśli tutaj są jednakowe podstawy, to to jest po prostu a do m odjąć n. M odjąć n. No więc odejmuję minus 4 odjąć minus 12.
Minus 4, minus i minus daje plus, minus 4 i 12 to jest 8, czyli mam 5 do ósmej. No i 5 do ósmej to jest, masz oczywiście kalkulator, to jest 390 625.